Czołem, kochani rodacy. No, rzecz skandaliczna. To jest to, o czym już wielokrotnie mówiłem, że po tych wyborach, z chwilą, kiedy obóz rządzący przegrał, bo przegrał strasznie, przegrał Hołownia, przegrał Trzaskowski, przegrał yy, Tusk i wielu, wielu jeszcze innych przegrało. No i że nastąpi yy, rzecz, której można się było po nich spodziewać. A jaka? No, prześladowanie polityczne. Grzegorz Braun jako y, poszedł y, na pierwszy strzał, y, próbowali go przemilczeć, próbowali go zniszczyć. No i teraz każdego, kto przyczynił się do sukcesu Grzegorza Brauna, y, prokuratura pod dyktando y, tego nazisty Bodnara i drugiego nazisty y, Młynarczyka prześladuje. To jest, to są naziści. Oni utożsamiają się z systemem totalitarnym, z którym polscy patrioci zawsze musieli się mierzyć i walczyć. Z, tym, z tą Niemczyzną to yy, przypomnę właśnie, Bodnar jest i Młynarczyk, i prokurator. Yy, oni są odpowiedzialni za tworzenie antysemityzmu w Polsce. Oni robią to po to, żeby zmyć winę Niemców za to, co robili w czasie drugiej wojny światowej i zmyć winę Ukraińców. Tak, tak, proszę Państwa, to nie są żarty. To oni reprezentują w tym momencie system totalitarny nazistowski. Oni chcą zatkać Polakom możliwość wypowiadania się. Dzisiejsza, dzisiejsza informacja publiczna, jakoby to Grzegorz Braun był przez prokuratorę ścigany, ścigany, to trzeba podkreślić. Tak samo Wojtek Olszański, Marcin Osadowski i wiele, wiele innych osób, że oni są ścigani przez prokuratorę. A czemu to ma służyć? To jest zamach na wolność sądów. Kochani rodacy, przecież oni w ten sposób chcą wpłynąć na y, sądy, żeby orzekały tak, jak ci naziści chcą. No to jest skandal. Już prokurator powinien się za nich wziąć, za Młynarczyka, za Bodnara, za Hołownię i każdego, kto tworzy w Polsce y, antysemityzm, nazywając y, Polaków antysemitami.
Prokuratorzy powinni być niezależni od właśnie politycznych jakichś takich rozgrywek. A to, że przegrał obóz rządzący i dobrze wiedzą, że rośnie w siłę duch Polski i siła polityczna nowa skupiona wokół Grzegorza Brauna, to chcą to zniszczyć w, po, w sposób właśnie taki polityczny. To są prześladowania polityczne. No ale zarazem bardzo niebezpieczne. To jest skazywanie ludzi na wygnanie, odsunięcie od możliwości działania demokratycznego. Przypomnę, że ten prokurator Młynarczyk złożył wobec mnie fałszywe zawiadomienie do sądu. To on jest odpowiedzialny za tworzenie antysemityzmu w Polsce. To on stworzył tą literę, tą figurę retoryczną utopionej Żydówki. Ja zrobiłem Marzannę jako protest przeciwko pseudosztuce klątwa, a on jest odpowiedzialny właśnie za to, że to zostało określone, że to była Żydówka. Tak oni to robią. Fałszują, składają fałszywe wnioski do procedowania w sądach. Kiedy się to skończy? Teraz Nawrocki został prezydentem. Mam nadzieję, że weźmie i, i zrobi z tym porządek, bo to, to się w głowie nie mieści, że prokurator generalny Bodnar współpracuje z grupą przestępczą Gawła. Grupa przestępcza Gawła, która wyspecjalizowała się w wyłudzaniu pieniędzy za przestępczą działalność. Co, Bodnar tego nie widzi? Co się dzieje? Nie, on to dobrze widzi, on to dobrze zna, on to wspiera, czyli wspiera grupę przestępczą. To są naziści, którzy yy, nienawidzą yy, Polski i Polaków i nienawidzą polskiego patriotyzmu. Oni po prostu robią wszystko, żeby nas, Polaków, yy, gnębić i niszczyć na każdym kroku. Myślę, że na tym skończę. Nie możemy tego zostawiać. Cała Polska w tym momencie powinna stanąć murem za osobami pokrzywdzonymi politycznie. Za Grzegorzem Braunem, za Wojtkiem Olszańskim, Marcinem Osadowskim. Yy, mogę tu wymieniać masę moich dobrych znajomych, dobrych kolegów, którzy są prześladowani przez O M S R I. Ja, był, ja mam dziesięć procesów, nawet za to, że skrytykowałem Banderę i banderyzm, co jest chore. W normalnym państwie to już by ci, ci urzędnicy Jak Bodnar, jak, jak właśnie ten prokurator Młynarczyk, który na Pradze jest. W normalnym państwie już by za to odpowiadali. Za popieranie systemów totalitarnych. Przecież ukraiński nazizm, czyli, czyli no, oni to nazywają faszyzmem, jest tak powszechny, oni mają kult morderców Polaków. I za krytykę tego robią ludziom sprawy. Także czuj duch rodacy, my jesteśmy z, razem, trzymajmy się i budujmy naprawdę autentyczny front gaśnicowy, który ugasi tych nazistów, tych zbrodniarzy, którzy mordują polski naród. Czołem Wielkiej Polsce.